Czy ChatGPT jest trenowany na Twoich danych? Opowiem krótko o fine-tuningu L L M. Fine-tuning to metoda do trenowania istniejących dużych modeli z użyciem naszych własnych danych. Mało kogo stać na wytrenowanie modelu od zera, ale możemy wykorzystać istniejące modele. Działa trochę jak metoda few shot z podaniem przykładu i odpowiedzi, ale nie ogranicza nas tutaj wielkość okna kontekstowego. W ten sposób możemy wyspecjalizować model do odpowiadania w taki sposób, jaki chcemy. Nie potrzebujemy do tego milionów tekstów, wystarczy kilka setek przykładów. Dostępne jest to dla programistów na platformach do zarządzania modelami. Jest to szczególnie przydatne, gdy wymagamy odpowiedzi w jakimś zdefiniowanym stylu, na przykład w dokumencie o zadanej strukturze. A czy jest to używane przez dostawców modeli na Twoich danych? Nie w tym znaczeniu. Dostawcy wymagają innego typu danych i Twoje rozmowy będą kroplą w morzu ich potrzeb. Dostawcy nie wykorzystują fine-tuningu, tylko trenują modele znacznie mniej wytrenowane lub od zera. Nie znasz jakiegoś pojęcia? Metody few shot i zero shot opiszę w następnym filmie. W filmie Dlaczego płacimy za token w ChatGPT opowiadam o oknie kontekstowym. Chcesz wiedzieć więcej? Obserwuj mnie po wiedzę o A I.